Witajcie w pierwszym, chciałem powiedzieć, tak, w pierwszym, w szóstym pojedynku klas. Tym razem inżynier i będzie ciekawie, będzie się działo.
Patrzcie, co mam. <laughs>
Ja tutaj przygotowuję.
No. Dzisiaj się tak jakoś dziwnie się złożyło, bo się nie spotkamy na środku, się nie witamy. Nie widzę Thyrusa, nie wiem, gdzie on jest.
No niestety dzisiaj taki odcinek taki bardziej techniczny, praktyczny. Ale według mnie i tak będzie najwięcej zabawy ze szpiegiem, bo się będziemy chowali.
Taki bardziej... Dokładnie. Będziemy ciągle na niewidce.
Chociaż Accelerator ma dla mnie kuna i krętacza. Ja mam dla niego antyklingę, więc wymienimy się pewnie jutro.
Prawdopodobnie.
No ewentualnie jakieś inne itemy jeszcze, jak będzie coś miał ciekawego.
Patrz lepiej na... Ja cię szukam. Nie mogę cię znaleźć, jestem na moście.
Na moście, o, na moście to Thyrusa nie znajdziesz.
Wiem już, gdzie jesteś.
Gdzie?
No jak to gdzie?
Gdzie jest?
Tam gdzie zawsze.
Na moście?
Nie, ty. Ty jesteś w kanałach.
Tak, tak.
Jak tam nie będziecie, to się zdziwię. No lol, nie ma go. Zaraz mi plecy zrobi. <laughs> Nie widzieliście tego. Nie widzieliście.
Oluju.
Nie, nie bój się, nie oszukuję. Teraz tak zgaduję, że właśnie jak mijam twój spawn, to już się mogę domyślać, gdzie jesteś.
O!
Lol? Jak cię zabiłem?
O, głupie działo! Nie! <laughs> Trzeciopoziomowe.
Ej, to było naprawdę lamerskie.
Nie. Jeden dla ciebie.
I tak oto właśnie ten First Bloodem. No.
Tępy shit.
Zaczynamy odcineczek.
Gówniana ta gra jest.
Już mu się nie podoba.
Nie. <laughs> Nie nagrywam kolejnych pojedynków. Nie.
Nagrywasz.
Fo.
Masz problem.
Także podsyłajcie jakieś tam mapy albo ciekawe tryby, to możemy też nagrać. Tam w dwójkę czy osobno nawet. To też zależy, możecie pisać czy w dwójkę, czy
Wiesz, że wszyscy teraz będą, wiem, że ci ścinam, teraz będę cię przerywał, ale wiesz, że teraz będzie każdy pewnie mi podsyłał i tobie, o fuck!
1-1. Co tam, co mówiłeś?
Będą nam podsyłać ten tryb, Hide and Seek, pewnie, albo Garry's Moda.
No to co, no to jak podeślą.
Całkowicie, Garry's Moda będą nam podsyłać. Mówię, że nie będzie bez żadnego tego ładowania sobie amunicji.
O kurwa, rzeczywiście. Thyrus, dlaczego okłamujesz widzów? Dobra, możecie dać im suba.
No właśnie.
Żartowałem.
Możecie dać mi suba.
No dobra, możecie zrobić tego rekinka, jak bardzo chcecie.
Nie, nie dawajcie mi.
Nie no, widzę, że chcecie, no kochani.
No, on nie chce, on nie chce.
Woluju!
To kij.
Aaaa, zgwałcił.
Tak, to...
Nie.
Co?
No twoje działo mnie spenetrowało.
Muszę to jakoś naprawić.
A jeżeli ktoś chciałby na przykład, bo też czasami robimy osiągnięcia sobie, pomagamy sobie, to jak ktoś na przykład chciałby nam pomóc albo chciałby jakieś osiągnięcie, to możemy pomóc, jak będziemy mieli czas, no nie?
No, albo oni nam bardziej mogą pomóc.
No też. No jeżeli ktoś jest tam początkujący i tam no chce jakieś osiągnięcia mieć na przykład parę, to może napisać.
No.
Ja raczej będę miał czas pomóc.
Osiągnięcia mile widziane. Teraz to. Teraz nie ma łatwo.
No, na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Fuck! Czekaj, chociaż może.
Słyszałem fuck. Fuck.
No dobra, dobra jest. Tylko że wiesz, że jest 1-3.
Jak 1-3?
Znaczy, 2, 3, 2, 3, 2.
A, dla mnie 3. No, wygrywam.
3, 2.
No, 3 zabicia. A ile, która to już minuta?
Piąta. <laughs>
No, będzie ciekawie. Wiedziałem, że to będzie długie.
Co robisz?
Wiesz co? Chyba nic.
To jest nie fair. Ej, co to jest za jakaś tam aura?
A, to jest poskramiacz. Wydropiłem kiedyś.
A. No, myślałem, że będzie nie fair, bo ja mam jakąś tam broń, ale widać, że... Jakby teraz tu do ciebie zejść. Nie będę mówić to.
Chciałem powiedzieć dojść!
Właśnie wiedziałem, że...
<laughs>
A to dosięga do ciebie?
Nie.
To za to ten cały doskramiacz do mnie dosięga.
Poskramiacz.
No to poskramiacz.
Dobra, mi się powoli ammo kończy, ale spokojnie.
Ła! Nie celuj we mnie!
Ile masz HP?
Połowę.
Nie ma odnawiania.
No to co? Wiem. Muszę to jakoś tak... To ty celujesz?
No, ja.
A to ty tym poskramiaczem. Ła!
Kurde, no nie mam. Okej.
<laughs> Coś się stało?
Zupełnie nic, przyjacielu. Polubił. Aaaa! Furia!
<laughs>
Efekt eureki.
To było takie plasnięcie.
Maksymalnie punkt. Czekaj, czekaj, dla relacji. Dobra, daj ten efekt eureki. Daj go, powiedziałem. Czemu mi nie chce dać efektu eureki? Dlaczego?
Dajcie mi jakąś lepszą strzelbę.
Zbugowało mnie się, kochani. Powiedzcie czemu.
Nie wiem, co
4-3 dla ciebie.
Dokładnie. Mam pomysł. To jest genialne. Przecież
Ósma minuta, kochani, jest ósma minuta. Ja nie wiem, to może być prawdopodobnie 20-minutowy odcinek. No trudno.
zapomniałem o tym, że przecież ja mogę sobie zbudować coś, co będzie mnie leczyło.
To jest nie fair.
No to też możesz. O kurde, ja tam widzę.
No strzelaj!
Tyle z twojego strzelania. Chroń mnie, lecz mnie. Dobrze. Uff, zgadnij, ile miałem HP.
Nie wiem.
10. Oluju. Przypomniało mi się, że mogę przecież... O, fuck! Dobra, naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. Dobrze jest.
Szybko!
Dobrze. Dobrze, naprawiaj.
Rakiety na szczęście nie kończą.
No.
Także tak wygląda cały odcinek. <laughs> A nie, rakiety się kończą.
Fuck, nie! Uff. Nie! Nie bój się, u mnie też się kończą HP. Nie! No naprawię się. Uff. Ja mam czym...
Okej.
<laughs>
Raz, dwa, pięć, pięć, trzy. Okej, spoko. 5, 4. Bo ja mam 4 zabicia.
No okej.
5, 4 jest. Jak się z tym czujesz, co?
Okay. Genialnie. Wyśmienicie. Genialnie, analnie.
Okej.
Dobra, myślę, skąd ty byś mógł się urwać teraz?
A, Thyrus to wiesz.
Zgaduję, że gdzieś na górze sobie czekasz.
Na szczycie góry, jak to mówią.
Gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy.
Prawa autorskie? Nie? Jak?
Nie. Bo to przecież ja nie puszczam tego, ja to śpiewam.
O nie.
Coveruję. Covery nie są prawa uznane do praw autorskich. Nie.
To jest nie fair, bo mi ping skacze.
Fuck. To jest... No.
Tak jest. Kochani, wchodzimy do akcji.
Nie.
Zapomniałeś, że ja mogłem się leczyć. Ale... No!
O tak, baby!
Żelazna Nessie, kij golfowy.
Co wydropiłeś?
Jak kij golfowy.
To jest dla demomana tak jak miecz.
Wiem.
No nie. On ma farta, bo...
Idź mi z tym. Teraz jestem na straconej pozycji.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
5-6.
Czy mam 6 zabić?
Tak.
6, 5 jest.
To przegram, ale tylko przez to, że przez mój niefart. Ale mam pomysł. To jest genialne. Ja już wiem, co zrobię.
Ta! Kanałami.
Cicho. Wcale, że nie.
Dobra, to tutaj już działko jest gotowe. Jest 6-5. Co ja... No, on ma farta, bo chyba tego samego dnia, co miał Team Fortressa, czy drugiego, machinę już wydropił.
Właśnie, a niedługo pojedynek snajperski.
A ja musiałem kupić machinę. No i teraz żelazną Nessie wydropił, kurde.
A to jest dobre?
No kij golfowy, znaczy nie wiem, czy jest dobry, ale no wszyscy tam prawie z nim latają demomani. Chyba.
A?
Ty w kanałach jesteś?
Nie. Ja się nie wiem, sam nie wiem, gdzie jestem. Ale mam 60 FPS-ów. Ładnie.
Ja też mam 60, ale miałem moment lagu, widzieliście, kochani, było 700 pingu.
U mnie lagi wyglądają tak, że jest 40 FPS-ów.
Jak na chłopski zdrowy rozum, Kajon może być. A, działo mnie krzywdzi samo!
<laughs> Naprawdę ciebie skrzywdziło?
No tak, bo się na linię wstawiłem. A, 75 HP. 4.
Wiem. Mówiłem, że moje ten... Że mam...
Kochani, on wszedł do wody, czy gdzie on wszedł?
Moi widzowie ci nie powiedzą.
Oluju? No kurde. 5-5.
Nie, 6-6, sorry, 6-6, sorry.
Tak bardzo chciałbym... 666. T, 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 T.
Nie, to nie jest Illuminati akurat.
Lol, skończyło mi się nagrywać. Na chwilę.
Serio?
Poczekaj. Włączę od nowa.
Wyłączyło mi się. Już jest 15 minut, kochani, a na razie jest 6-6, przypominam, 6-6 to 20 minut jak nic.
F, N.
Mam nadzieję, że takie nie
Czekaj, zablokuję tylko... Okej.
No teraz już na szczęście wieczór, 20, więc gimby śpią, więc nie będą nam przeszkadzali.
Zablokowałem teraz myszkę. Łącznie z tobą.
A czy ja śpię? Czy ja śpię?
Tak. Przegrywasz, bo równujesz ze mną.
Bo jesteś...
A ja w to gram. A sam mówię, że ja niedawno kupiłem...
Ale kupiłeś! O, on kupił Team Fortressa, słyszeliście? To pięknie.
O fuck! Tak, bo ja byłem wtedy, wiesz, Team Fortress był kiedyś płatny. <laughs> No takie.
7-6.
Teraz to cię zniszczę.
Dawaj.
Ten odcinek będzie trwał 25 minut.
Czemu?
No bo ile już trwa?
15.
A, to może 20.
No, bo jest na razie 7-6. Tak, 7-6. Sorry, sorry. Co? Nie, działko to się nie liczy. Dobra. Serio, mój twoje działko zniszczył.
Tak. Teraz sobie celuj.
A!
No, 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 no.
A! No chyba za to się należy łapka.
To jest nie fair, on ma jakiś efekt aure. Weź to zniszcz to działko.
No chyba za to się należy łapka w górę, no albo chociaż to. Albo to i to, jeżeli tak bardzo mnie lubicie.
A tak bardzo oni cię nie lubią.
Z czym ryj?
Prawda się wydała.
8-6 jest.
Tak.
No nie, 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 nie!
To zgin.
Kurde.
Teraz będziesz miał linię.
8-7.
Nie mogę zbudować, bo 130 potrzebuję. Więc to tak zniszczył za chwilę. Ale to nie mogę zniszczyć, bo to mnie zabija.
Zabiło cię teraz?
Nie.
Jest 8-7. O, przewaliłeś.
Zaraz sobie celuj.
A żebyś wiedział. <laughs>
Ile jest? 9-7.
To było zajebiste. Teraz sobie celuj, żebyś wiedział. Bang.
Miałem 12 HP.
9-7.
Przez to gówno.
Właśnie tak dokładnie wyobrażałem sobie ten pojedynek dzisiaj w szkole. Serio. Tak sobie tak myślałem i tak mówię, tak pewnie będzie. I co? Tak było.
Ja też tak czułem, że będzie same działka. Ulepszone na maksa. Tylko bez tego namierzania, bo nie wiedziałem, że tak będzie. No, nie pozwolę. Zniszczył mi działko.
Jeszcze jeden kill.
Nie pozwolę.
<laughs> Bang, bang! Dzięki.
Nie, to ja wam mówię, że to było ustawione, wybacz.
Dzięki za pojedynek, so much.
Musiałem powiedzieć, że...
Chodź na most, się pożegnamy. Zniszczę działko.
Chciałem powiedzieć tylko, że to było ustawione wszystko. To było tak naprawdę ustawione.
Chodź.
Przyznaj się, ustawiłeś ten pojedynek, bo wiedziałeś, że ja dobrze ogarniam tego budowniczego i ja to ustawiałem.
Dobrze ogarniasz?
No a co, a nie?
Czego ja się dowiaduję? Chodź się pożegnamy.
No jestem na moście.
Dziękuję wam, kochani. Jego truchło.
Moje ja leży ten, a ten się nim bawi, jak jakiś nekrofil, pedofil. Dobra, z tej strony był Accelerator i Thyrus.
I ty, Róża.
Bo sam nie umiem powiedzieć.
<laughs> Beka z twoich zwłok. Na razie.
Takie śmieszne. Na razie.
Na razie.